Cześć wszystkim, z tej strony Adik i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj pokażę wam gratis, który był rozdawany na urodzinach gdańskiego Lego Store'a. Przez przypadek się tam nawinąłem, trafiłem i dostałem właśnie taką torebkę. No wiadomo, jest trochę już przytyrana, no bo jednak to była droga z Gdańska, a to kawałek drogi mam. <laughs> Ale przejrzymy sobie, co tu w środku jest. No więc tak, rzeczy jest kilka, jak widzicie. No i od czego zaczniemy? Zaczniemy od katalogu najnowszego, który został właśnie tutaj dodany. No jak widzicie, jest on dosyć, dosyć gruby. Swoją drogą dawniej te katalogi były nieco cieńsze. Nie będziemy przeglądać, myślę, strona po stronie, ale tak sobie delikatnie przekartkuję. Mamy właśnie Dreams, standardowo właśnie wszystkie te serie typu Duplo, jakieś tam inne rzeczy, 4+. Lecimy właśnie od tych takich powiedzmy najmniejszych. Dla najmniejszych, o, do właśnie jakichś tam coraz dalszych. A, to jest po prostu środek, dobra. I mamy jakieś tam Ninjago i tak dalej. Po drodze. Wszystkie obecne chyba zostały w ofercie, albo przynajmniej większość. No i mamy Gwiezdne Wojny pod koniec, Technik i cyk. Tak wygląda katalog. Więc na razie na bok. Co jeszcze było? Z takich pierdół trochę były takie okulary dodane, <laughs> więc okej. Just it. Był rozdany paszport Lego i są zrobione w nim te stemple takie na, o, właśnie na urodziny Lego Store Gdańsk, właśnie 2023 stempel i tutaj, że Gdańsk. Więc jest to. I były dodane dwie saszetki. Jedna to jest Lego Friends i tutaj jest jakiś kwiatek. W sensie fajnie w sumie, że dali właśnie coś takiego dosyć uniwersalnego mimo wszystko, no bo jakby dali jakieś tam figurki z Friendsów czy coś, no to średnio dla mnie. Ale taki kwiatek to zawsze się fajnie zbuduje i będziecie mieli film z tego na kanale. A jeszcze jedną rzeczą jest Lego Classic i to jest jakaś taka saszetka, mam wrażenie, z częściami, z których można jakieś rzeczy zbudować. Jest chyba instrukcja i no nie wiem do końca na czym polega to. Nie wiem, czy tutaj jest na zasadzie, że jest więcej części i po prostu sobie wybieramy, co chcemy zrobić, czy to są jakieś właśnie tylko konkretne rzeczy. Przyjrzymy się też w innym odcinku temu. Więc no, tak się to prezentuje. To były wszystkie te właśnie gratisy rozdawane. Bardzo fajnie. Zawsze coś. Zawsze przyjemny drobiazg, szczególnie, że ja właśnie, tak jak mówię, nie wiedziałem o tym, że są te urodziny, że jest ten event, więc tak trafiłem trochę losowo na to, no ale naprawdę fajnie, fajnie wyszło.
No więc co? To by było na tyle z tego filmu. I jakoś na dniach dostaniecie kolejne z recenzją właśnie tego kwiatka i z recenzją tego zestawiku tutaj. No to co? Dziękuję za oglądanie, zachęcam do subskrypcji, jeśli jeszcze tego nie robicie. No i co? Do usłyszenia w następnym filmie. Także cześć!